Szybkie pytania i szybkie odpowiedzi, czyli shortsy od Netsu. Co zrobić, żeby pompy ciepła serii Premium i serii Eco Plus nie pracowały na centralne ogrzewanie w lato, kiedy na zewnątrz robi się coraz cieplej? Pierwsza opcja znajduje się w ustawieniach pompy ciepła. Wchodzimy do menu. Na drugim pulpicie wybieramy tryby pracy, przechodzimy strzałką w dół, temperatura zewnętrzna dla uruchomienia ogrzewania. Wybieramy zadaną temperaturę, zatwierdzamy OK. Od tej pory, jeżeli na zewnątrz zrobi się cieplej niż dziewiętnaście stopni, pompa będzie pracować tylko i wyłącznie na ciepłą wodę użytkową. Pompa domyślnie pracuje w trybie automatycznym, lecz jeżeli chcemy być pewni, że nie będzie ogrzewała centralnego ogrzewania, wybieramy tryb Hot Water i w tym momencie pompa ciepła pracuje tylko i wyłącznie na ciepłą wodę użytkową. Dajcie znać, czy taka krótka forma wideo Wam odpowiada i w komentarzu napiszcie, o czym jeszcze możemy nagrać takie shortsy.